Witam państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Raportu z Frontu. W programie, w którym przybliżamy państwu sytuację wojskową i strategiczną za naszą wschodnią granicą. Ja nazywam się Damian Adamus i jestem redaktorem naczelnym portalu Nowy Ład, a wraz ze mną mój redakcyjny kolega Michał Nowak. Witam cię serdecznie, Michale. Dzień dobry, witam. Witam ciebie, Damianie, i witam państwa. Michale za nami już 28 dni wojny na Ukrainę na Ukrainie, pełne 4 tygodnie. Za nami. Proszę cię o zrecenzowanie zmian, jakie zostały dzisiaj poczynione na poszczególnych frontach wojny ukraińsko-rosyjskiej. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o podsumowanie dnia dzisiejszego, to raczej nie będę tutaj Państwu zabierał zbyt wiele czasu. Zasadniczo na większości z frontów nie mieliśmy znaczących wydarzeń. Jeżeli chodzi o front południowy, rejon wokół Hersonia, Mikołajowa, Krzywego Rogu, tutaj zasadniczo nie było najmniejszych zmian. Wojska rosyjskie stoją w miejscu, podobnie ukraińskie. No ta ukraińska, to ukraińskie kontruderzenie, które miało miejsce kilka dni temu, no w rzeczywistości prawdopodobnie było bardzo małym, małym kontruderzeniem, jeżeli w ogóle mieliśmy do czynienia z kontruderzeniem, bo być może faktycznie Rosjanie po prostu wycofali się na, na z góry upatrzone pozycje po drodze, tracąc trochę sprzętu w nieskoordynowanej, nieskoordynowanym i niezorganizowanym odwrocie. Natomiast Ukraińcy nie kontynuują działań zaczepnych względem rosyjskich oddziałów, także obie strony okopały się na swoich pozycjach. Rosjanie również nie kontynuują marszu dalej na północ w kierunku Krzywego Rogu, okopując się na pozycjach na granicy obwodów. Jeżeli chodzi o sytuację wokół Zaporoża, podobnie, tutaj nie mieliśmy najmniejszych zmian terytorialnych. Rosjanie ewentualnie ostrzeliwują przedpole, ostrzeliwują ukraińskie pozycje. Natomiast nie mam mowy o jakichkolwiek działaniach ofensywnych w tym rejonie. Jeżeli że chodzi o sytuację w Mariupolu, no to Zasadniczo sytuacja jest trudna, jeszcze gorsza niż dzień wcześniej, lepsza już niestety nie będzie. Dzisiaj strona rosyjska deklarowała, że kontroluje do 70% zabudowań cywilnych miasta, a oddziały ukraińskie bronią się przede wszystkim w strefach przemysłowych. Główne walki trwa, trwa, toczą się o zakłady, zakłady metalurgiczne Azowstal na południe, w południowej części, części miasta, którą ukraińscy żołnierze zamienili w twierdzę. Już kilka dni temu pojawiały się pierwsze raporty odnośnie tego, że Rosjanie mieli zdobyć te, te zakłady, natomiast okazały się one fałszywe i cały czas wokół tego rejonu toczą się bardzo ciężkie walki. Obszar ten jest ostrzeliwany i bombardowany przez rosyjską artylerię. Również rakietowo użyte były między innymi pociski termobaryczne, rakiety termobaryczne, no i obszar ten jest ciężko bombardowany przez rosyjskie lotnictwo. Zasadniczo sytuacja, tak jak powiedziałem, nie polepsza się, nie będzie się polepszać. Dla strony ukraińskiej. Z każdym dniem pierścień okrążenia wokół miasta się zaciska i zaciska się również te, ten podział kotła w Mariupolu na dwa mniejsze kotły. W tym momencie to już jest bardzo niewielka odległość, która dzieli rosyjskie wojska nacierające z zachodu i wschodu. Ta mapa tego nie oddaje w, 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 w prawidłowy sposób, bo wojska atakujące ze wschodu pod, po są, weszły dużo głębiej w zabudowaniu miasta. Ale, w, tak jak powiedziałem Państwu wczoraj, tak jak mówiłem już wcześniej, obrona Mariupola będzie trwać jeszcze dobre kilka dni, z pewnością. Natomiast dzisiaj pojawiło się kolejne ultimatum ze strony rosyjskiej, rzekomo w tym momencie już ostateczne względem ukraińskich obrońców i dano, dano ukraińskim obrońcom czas na, na poddanie się, na złożenie broni, umożliwiając im rzekomo ewakuację ku własnym liniom w, w kierunku Zaporoża. Natomiast zakładam, że Ukraińcy po raz kolejny to ultimatum odrzucą i będą walczyć o miasto do samego końca. Przechodząc na front w Donbasie, na północ od Mariupola, tutaj odnotowaliśmy jedyne, jedyne postępy wojsk rosyjskich, które możemy w jakiś sposób pokazać na mapie. W tym momencie trwają kolejny dzień ciężkie walki o miejscowość Marinka. Ja dzisiaj udostępniałem na swoim Twitterze, materiał filmowy, propagandowy materiał filmowy, udostępniony przez rosyjską telewizję. Niemniej on jasno pokazuje, jak ciężkie muszą się toczyć walki o tą miejscowość, bo rzeczywiście zabudowania cywilne tego, tej miejscowości, każdy dom został zamieniony w punkt w punkt oporu, połączony siecią branżei, siecią, siecią umocnień, także w Stąd można rozumieć tak długi opór ukraińskich żołnierzy, natomiast fakty są takie, że Ukraińcy wycofali się do, do północnej części miejscowości, a reszta, reszta miasteczka znajduje się pod kontrolą wojsk rosyjskich. Jednocześnie Rosjanie atakują i nacierają z południa, z zajętej miejscowości Sławne, atakują dalej na, na zachód i na północ. Zbliżając się z tego kierunku, właśnie w okolicy miejscowości, miejscowości Marinka, atakując w kierunku wioski Pobieda, natomiast w tym momencie trwają jeszcze, jeszcze walki z siłami ukraińskimi na południe, właśnie od wspomnianej przeze mnie miejscowości Pobieda, i no wydaje się, że Rosjanie będą właśnie na tym obszarze przesuwać się jeszcze dalej na północ. Bo tutaj ukraińska obrona jest wyraźnie słabsza niż w innych, w innych rejonach. Podobnie Rosjanie odnotowali dzisiaj niewielkie postępy na, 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 na północny zachód od Doniecka, północny wschód od Doniecka, przepraszam. Tutaj Rosjanie po zajęciu miejscowości leżących Bezpośrednio na północ od, od, od wioski Batmanowe, o czym mówiłem Państwu wczoraj, dzisiaj przesunęli się jeszcze dalej na północ, zajmując y, dworzec kolejowy y, i nacierając dalej w kierunku, y, y, w kierunku na Konstantynówkę. Natomiast no, te postępy nie są jakieś raptowne, nie są bardzo znaczne. Y, daleko by tutaj, daleko od tego, aby mówić o przełamaniu ukraińskiego frontu. Natomiast rzeczywiście jest to y, jeden z obszarów, w którym Rosjanie. Przełamali pierwszą o linię obrony ukraińskich żołnierzy w Donbasie. Także tutaj rzeczywiście można mówić o tym, że Rosjanie odnoszą jakiekolwiek sukcesy właśnie w rejonie Donbasu. No i ponadto w rejonie popasnej, na północ, od popasnej i w samej popasnej trwają ciężkie walki. Miejscowość miała być zajęta przez rosyjskie wojska już kilka dni temu. Natomiast fakty prawdopodobnie są takie, że Rosjanie kontrolują część tej miejscowości, prawdopodobnie większą część, ale o, o pozostałe zabudowania cały czas toczą się walki, o czym świadczy to, że rosyjskie lotnictwo bombardowało miejscowość Popasna i bombardowało okolice tej miejscowości. Także nie ma mowy o tym, aby Rosjanie. Kontrolowali w całości tą miejscowość, o czym raportowano już kilka dni temu, o czym ja zresztą Państwu też mówiłem, że prawdopodobnie popasna wpadła w ręce rosyjskie, natomiast okazało się to, że te informacje były mocno przedwczesne. Przechodząc na wszelkie pozostałe fronty, to tutaj nie mieliśmy najmniejszych zmian, bezustannie trwają ciężkie walki w okolicach Izjom, Południową część miasteczka kontrolują ukraińscy żołnierze. Próby wejścia na tyły ukraińskich obrońców poprzez utworzone mosty pontonowe na, na dońcu, w tym momencie jeszcze spełzły na niczym, i Rosjanie nie są w stanie przyłamać ukraińskiej obrony i wejść na tyły jednostek ukraińskich stacjonujących. W Donbasie. Także to jest jedyny, jedyny front po raz kolejny, już właściwie od dwóch tygodni, gdzie toczą się jakiekolwiek ciężkie walki, gdzie Rosjanie podejmują próby przełamania linii obronnych Ukraińców. Na wszystkich pozostałych frontach ze strony wojsk rosyjskich nie mieliśmy jakichkolwiek działań zaczepnych. Jeżeli zaś chodzi o sytuację pod Kijowem, to o czym mówiłem Państwu wczoraj, o rzekomy, rzekomym ukraińskim kontruderzeniu. tutaj Państwo na mapie widzą, że rzeczywiście autor tej mapy Naniósł pewne zmiany na nią, wskazując, że to kontruderzenie mogło przynieść jakieś spodziewane efekty. Natomiast wydaje się, analizując te najbardziej rzetelne wiarygodne raporty, że o żadnym znaczącym kontruderzeniu nie było mowy, tym bardziej nie ma mowy o tym, żeby zamknąć wojska rosyjskie w kotle, no to nie mamy w tym momencie żadnego wiarygodnego potwierdzenia, nie mamy na to żadnego materiału zdjęciowego czy też filmowego, potwierdzającego to, że Ukraińcy przejęli miejscowości, które które przejęcie których oznaczałoby zamknięcie rosyjskich wojsk w kotle. Ukraińcy nie zdołali zająć miejscowości Iwanków, podchodząc jedno, jedynie w, w jej pobliże, natomiast no nie, są, nie były to jakieś postępy znaczące, no bo Ukraińcy jeszcze przed, przed tą rzekomą tym rzekomym kontruderzeniem stacjonowali przecież nie dalej, nie dalej, niedaleko na, na południe od Iwankowa. Dzisiaj strona ukraińska raportowała, że Rosjanie próbowali uderzyć na miejscowości miejscowość leżące na południe od Iwankowa. No i to by świadczyło o tym, przynajmniej tak, tak wskazują dość wiarygodne źródła, że Ukraińcy te miejscowości kontrolowali już wcześniej, więc nie odzyskali nie ich wczoraj w wyniku kontruderzenia, tylko po prostu prawdopodobnie mieliśmy do czynienia z bardzo błędnymi raportami przekazywanymi przez stronę ukraińską, z, z Ukraińską Wojną Informacyjną próbą wzmocnienia własnego morale. No i do dzisiaj część, część proukraińskich źródeł, czy też oficjalnych i nieoficjalnych nadal wskazuje na to, że rzeczywiście Ukraińcy otoczyli rosyjskie wojska na zachód od Kijowa. Natomiast tak jak Państwu powiedziałem, ja nie znalazłem na to żadnego wiarygodnego dowodu. Jeżeli on się znajdzie, to oczywiście Państwa o tym poinformuję. Natomiast na dzień dzisiejszy wydaje się, że jest to, że może być to fikcja i mieliśmy do czynienia z kolejną Czysto twitterową ofensywą, podobnie jak przed ponad tygodniem, rzekomą ofensywą, która miała odciąć, która miała dotrzeć aż do Mariupola i uwolnić wojska ukraińskie otoczone w Mariupolu. Do takiej kontrofensywy w ogóle nie doszło. Podobnie jak do kontruderzenia ukraińskiego sprzed trzech tygodni, właśnie również na Iwanków, które też miało zakończyć się zamknięciem wojsk rosyjskich w Kotle, co również nie miało miejsca. Także no, wydaje się, że mogliśmy mieć do czynienia po raz kolejny z przedwczesnym hura optymizmem e, strony ukraińskiej. Natomiast jeżeli e, rzeczywistość zweryfikuje to, o czym Państwu teraz mówię i rzeczywiście e, to ukraińskie kontruderzenie miałoby miejsce i odniosłoby ono tak spektakularny sukces, to będę Państwa o tym informował i będę weryfikował stawiane przez, przeze mnie w tym momencie e, tezy. Natomiast e, na tyle, na ile udało mi się zweryfikować fakty i na tyle, na ile... E, e, na tyle, na ile to, te fakty są dla mnie wiarygodne, to wydaje się, że o żadnym kotle, w którym zamknięto rosyjskie wojska na zachodzie od Kijowa, nie ma i nie było mowy. Jedna, jedna kwestia, którą chciałbym dzisiaj dla Państwa poruszyć na marginesie, na marginesie działań zbrojnych, to jest to, jak rosyjskie wojska dostosowują się do ewidentnej porażki pierwszych dni ofensywy, abstrahując od tego, że Cała ta ofensywa na, na dzień dzisiejszy rozpatrywana powinna być w kategoriach rosyjskiej porażki. Natomiast ewidentnie Rosjanie w pierwszych dniach, w pierwszym tygodniu, w pierwszych dwóch tygodniach działań ofensywnych ponosili kolosalne porażki wobec ukraińskiego oporu. To jest widzieli Państwo szereg nagrań i szereg zdjęć przedstawiających porzucone kolumny, zniszczone kolumny, porzucone czołgi inne, inne pojazdy opancerzone i zmechanizowane, kolumny ciężarówek za zaopatrzeniowe, które wpadały w ukraińskie zasadzki. Zasadniczo takich nagrań jest coraz mniej. Zasadniczo tych nagrań jest bardzo mało w tym momencie. No to świadczy o tym, że Rosjanie dostosowują się do, do panujących warunków. Te konwoje zaopatrzeniowe są już wzmacniane i chronione również przez rosyjskie śmigłowce szturmowe. Rosjanie działają na zapleczu swojego frontu, zwalczając jednostki obrony terytorialnej ukraińskiej, które tam pozostały. Także w w tym momencie Rosjanie prawdopodobnie skupiają się właśnie na tym, żeby zabezpieczyć swoje zaplecze, zabezpieczyć swoje tyły, żeby podciągnąć zaopatrzenie. No i jednocześnie jednak jedna jeszcze kwestia, którą moim zdaniem warto poruszyć, to jest to, że w tym momencie rosyjskie, rosyjskie wojska skupiają się na precyzyjnych uderzeniach artyleryjskich i rakietowych, używając do, do tych działań dronów, które jednak. Nie, których celem nie jest rażenie pozycji przeciwnika, ale ich celem jest lokalizacja celów dla właśnie dla artylerii, nanoszenie tych celów dla, dla jednostek artylerii konwencjonalnej rakietowej. I stąd mamy w ciągu ostatnich kilku, kilkunastu dni szereg nagrań udostępnianych przez oficjalne kanały rosyjskie, pokazujące widok z rosyjskiego drona na zaplecze ukraińskiej obrony, a następnie punktowe uderzenia. Artyleryjskie, bardzo precyzyjne na zabudowania w w których przechowywane, w które wjechały pojazdy armii ukraińskiej. Dzisiaj mieliśmy choćby nagranie zniszczenia systemu S-300 gdzieś na zaplecze ukraińskiego frontu. Mieliśmy nagranie z drona, które pokazywało jak ten, jak pojazd ukraiński przemieszczał się, następnie wjechał do, do jakiegoś zaadaptowanego budynku, który następnie został precyzyjnie zniszczony w wyniku rosyjskiego uderzenia. Także w tym momencie w tym momencie to są główne działania, które podejmują Rosjanie. Strona, strona ukraińska i też Zachód coraz częściej sygnalizuje, że to też może być niedługo ograniczone, bo Rosjanie mogą mieć problemy z, z kwestią uzupełniania strat w pociskach i w, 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 w rakietach, w które, którymi w tym, w tym momencie rażą cele ukraińskie. Czy tak jest w rzeczywistości, tego nie wiemy. Jakie, jakie, jakie zaopatrzenie Rosjanie posiadali przed rozpoczęciem tej inwazji, i jak szybko, szybko wytracają, wytracają zgromadzone zgromadzone uzbrojenie. W tym właśnie te precyzyjne rakiety. Natomiast no to jest ta kwestia, którą warto moim zdaniem poruszyć, na którą warto zwrócić uwagę. Podobnie to, że Rosjanie ograniczyli liczbę nalotów, których dokonują w ciągu dnia. Jak Państwo być może zauważyli, w ciągu ostatnich kilku dni nie było raportów zasadniczo ze strony ukraińskiej o zestrzelonych rosyjskich samolotach. Co wskazuje na to, i to potwierdzają dość wiarygodne źródła, że Rosjanie zaprzestali dziennych bombardowań i ograniczyli działania lotnictwa do nocy. To jest przez wszelkie bombardowania odbywają się w nocy i to wynika z tego, że Ukraińcy nie posiadają odpowiedniej ilości sprzętu, który działałby termowizyjnie, który umożliwiałby rażenie celów w nocy. Także także z tego tytułu właśnie działania rosyjskie odbywają się po, po zmroku i z tego samego tytułu główne uderzenia z, za pomocą pocisk, rakietowych pocisków manewrujących też odbywają się w nocy, tak? bo, bo trudniej jest, jest takie uderzenia wyśledzić w ukraińskiej obronie Przeciwlotniczej. No i w tym momencie to już podsumowując, głównym atutem rosyjskiej armii jest, jest właśnie artyleria. Jest artyleria konwencjonalna, artyleria rakietowa. Na, poprzez punktowe, dość precyzyjne uderzenia Rosjanie rekompensują, rekompensują swoje straty i swoją i różnicę w, choćby w, w morale własnych żołnierzy. I czy choćby częściowo gorsze wyszkolenie własnych jednostek zmechanizowanych czy oddziałów piechoty. I to by było właściwie na tyle na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie dnia dzisiejszego. Zachęcam Państwa oczywiście do śledzenia, do śledzenia naszej aktywności. Zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych kolejnych raportów z frontu, bo te oczywiście najbliższe już jutro. Dziękuję Ci Michale za przedstawienie naszym widzom, naszym słuchaczom sytuacji na froncie dzisiejszych wydarzeń i podzielenia się swoimi spostrzeżeniami na temat zmian w rosyjskim sposobie prowadzenia walki. To tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i słyszymy się już jutro.